Witam dzisiaj dziesięć zasad, które mogą być pomocne w życiu. Zapraszam do wysłuchania. Prawda Cię wyzwoli, prawda sprawi, że osiągniesz w życiu sukces. Druga zasada, druga zasada to dawanie więcej niż oczekujesz, ponieważ szczodrość i dobroć wracają w niespodziewanej formie. Po trzecie, stawiaj cele i podejmuj działanie. Czwarte to dbanie o zdrowie, ponieważ wiedza na temat zdrowego stylu życia ma ogromne znaczenie. Piąte, szanuj innych. Empatia i szacunek wobec ludzi budują lepsze relacje i harmonię w życiu. Każdy widzi świat przez pryzmat własnych doświadczeń. Być może im bardziej ludzie śmieją się z Twojego pomysłu, tym lepszy on jest dla Ciebie, więc podążaj za tym, co jest dobre dla Ciebie. Szóste, myśl samodzielnie. Nie zawsze możesz dostać to, czego chcesz, ale gdy próbujesz, czasem znajdziesz, dostaniesz to, czego potrzebujesz. Siódme, bądź wdzięczny, ponieważ okazywanie wdzięczności jest miarą naszego człowieczeństwa. Ósme, rozwijaj się. Za rok podziękujesz sobie za to, że dziś się nie poddałeś. Dziewiąte, zarządzaj czasem, ponieważ planowanie jest oprawianiem przyszłości w ramy teraźniejszości. Dziesiąte, buduj długoterminowe relacje, inwestuj w bliskie i wspierające więzi. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że to, co mówiłam, Ci się spodobało. Jeżeli tak, to zasubskrybuj mój kanał. Życzę cudownego dnia. Cześć!